Привет, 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 Sawata Santa Bezia, ja приглашаю was w Dragału epizodu Was Brasials. No, tak więc yy, zaczynajmy może. Mm, na, na, na samym początku powiem, że spodziewam się ważnego telefonu i niestety, um, albo stety, muszą zadzwonić w trakcie filmu. To nie jest wykluczone. Więc od razu to um, <clears throat> mówię, kiedyś pamiętam skupę do mnie zadzwonił, no i <laughs> no, wyszła z tego śmieszna sytuacja, z tej sytuacji akurat by nie było tak śmiesznie, bo po prostu jest to coś ważnego. Mm. Dobra, Rudar nie żyje, słuchajcie, dzisiaj pójdziemy sobie do Górniczej Doliny i wykonamy misję dla Garonda. No, koniec. Znaczy, chyba, tak sądzę, albo, znaczy nie, no jednak nie. Jednak przez taki ułamek sekundy postanowiłem obejść się tam dookoła i tak sobie ją pozwiedzać, nie iść od razu do Garonda. Więc zabiłem go. No cóż, to chyba możemy nareszcie zapomnieć o tym problemie. Bardzo jest, y, jestem bardzo zaskoczony, że udało ci się to, zabić go w pojedynkę. Rudar zawsze był dobrym wojownikiem, a poza tym pre, e, perfekcyjnie opanował walkę mieczem. O! Mm, no tak więc to nie był ten telefon. <laughs> Jednak postanowiłem to nagrać. E, no, nieważne. Więc masz jakieś kłopoty? Może, może to się wytnie. Jak mówię, że to się wytnie, to pewnie nie wiecie, o co chodzi te, w tej chwili. Może to wyciąłem już. Niestety tak. Jak już sam wiesz... Właśnie, pojawiło się sporo bandytów. Słuchajcie, to jest dosyć trudna misja, dlatego że musimy pójść i zabić pewną grupę bandytów razem z nimi, więc... Oczywiście oni mogą wszyscy pozabi- oni mogą wszyscy zginąć. To nie jest wykluczone. Niestety. Ale... Mm, ale niestety może to się skończyć niemile dla nas. Po prostu mogą nas zabić, albo mnie na przykład, między, nie, między innymi, więc... No, więc yy, jeden z bogatych... O, znakomicie. Kosek dla rabusiów. Tak, ten sukinsyn już cho miał cholernie... Aha, nie, to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest to, słuchajcie. E, będzie potem dopiero, teraz musimy zabić pewnego pana. Zaraz wam powiem którego. Chyba, chyba jednak nie pójdziemy dzisiaj do Górniczej Doliny, bo to będzie dosyć trudna misja. I długa. Mm, no, więc to nie był ten telefon. Jednak, to nie był ten telefon. Chociaż byłem, bo nawet nie zdążyłem zobaczyć, bo się patrzyłem na monitor, tutaj leży telefon obok mnie. No i potem zdążyłem zobaczyć jednym kątem oka, zobaczyłem, że jednak telefon się od-, podświetlił się. Więc zaraz już postanowiłem to zatrzymać. Chociaż... No, nieważne już, nieważne, zostawmy to. Więc to się pewnie tak wytnie, więc no. Kiedy miał udział w tej sprawy. Nie mogę ci powiedzieć. Aha, dobra. A ogólnie tego nie czytam. Czy nie? Czy to nie? Jak? To ja już nie wiem.
Niejaki Hans, Hans Reiser, Hans Reiser, Hans, Hans, Hans Reiser. Hmm. I nie, jednak to jest ta misja. Ej, myślałem, że była inna jeszcze misja. Łatwiej. Ja to nie będę tego czytał, dlatego że mi się po prostu nie chce dzisiaj czytać. <clears throat> Coś muszę oszczędzać sobie gardło. Bo coś czuję, że z, coś tak powoli zaczyna mi boleć. Ono, ono mnie boleć. Od gadania głównie to jest. Ja mam bardzo czułe gardło. Znaczy nie to jest takie czułe, że... Ale no jednakowoż gadam albo krzyczę sobie jeden dzień gdzieś, nie wiem, na dworze, w szkole, w, no gdziekolwiek, to zaraz na drugi dzień zaraz mi to gardło boli, jak nie, jeszcze nie, nie zacznę go oszczędzać, to po prostu mm, będzie mnie bolało i pójdę znowu do lekarza i znowu nie będzie filmów i tak dalej. Chociaż to nie jest aż tak dużo do czytania, więc wam to streszczę. Asmal powiedział, że musimy rozprawić się z niewielką grupą bandytów w pobliżu farmy Onara. No i czele stoi Hans i on najwyraźniej on i jego chłopcy nie należą do yy, wymoczków i tak dalej. Cóż, yy, praca to praca. Zresztą, jeśli Asmal nie kłamie, czeka mnie, yy, czeka na mnie mnóstwo złota. Oczywiście będę to najbardziej ryzykowne zadanie, z jakim do tej pory miałem zamiar się zmierzyć w gildii. Asmal powiedział, że będę musiał wykorzystać całą wy, wyko, wykończyć całą bandę i nikogo nie oszczędzać. Mam się z nim spotkać niedaleko pastwiska owiec na farmie Onara, gdzie będzie czekał razem z resztą członków gildii. Hmm, nie wiem dlaczego. E, powinna być jeszcze jedna misja. Powinna być misja, na której będę miał zabić. Um, albo to było. Hmm, czy to, albo to jednak już było. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Hmm, Dobra. Zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że jednak to było już. To zadanie, żeby zabić właśnie tego, tutaj jakoś nazywa? Tego, co pożycza pieniądze ludziom. Mieliśmy go zabić chyba kiedyś, pamiętam, nie wiem. Albo go tylko pobić. Czy zabić, czy pobić, już nie pamiętam, ale wiem, że mieliśmy mu coś zrobić. I był z nim blizna. Jeśli tego nie było, to spoileruję strasznie, bo też dosyć ciekawa misja, chociaż zaraz zobaczymy.
Naprawdę sama.
On powinien nie żyć, z tego co pamiętam, chociaż...
To bardzo typowe.
A ja jednak żyje.
Co słychać? Ile? Co można?
Ile chcesz? A, hajsu. Ogólnie z tego co pamiętam, można u niego pożyczyć pieniądze i potem mieć go w dupie. Ale to tam głównie pod koniec, na, na początku gry mi się nie, nie polecam.
Więc no. E, dzisiaj chciałbym się udać do... Do kogo? Do Gęsiej Doliny. Myślałem, że to będzie misja ta taka dłuższa. Mm, właśnie ta, żeby zabić go. Chociaż to nie jest taka, taka długa misja, bo to była dosyć ciężka, bo tam po prostu był ten Blizna z Gothica jedynki, który miał dosyć dobry miecz i po prostu chciał nas zabić. Znaczy no, prawie mu się to udało. By się udało, ale niestety go zabiliśmy i koniec. Ale to jednak nie było, to jednak yy, mylę wątek. Yy, nie, nie wiem, dlaczego tej misji nie miałem. Albo miałem, tylko że li, ten Lemar, czy jak on tam ma, przeżył. E, no. Ogólnie mógłbym to iść tą misję zrobić w tej chwili mm, na farmę Onara i zabić razem z Asmalem i resztą bandy tamtą, tym tych bandytów. Ogólnie nie wiem, czy tego nie zrobić, ale z tego co pamiętam, to było strasznie trudne. Dlatego, że to byli bandyci, którzy byli tacy... I tam było siedmiu, ale oni byli strasznie dobrzy. Hmm. Dobra, słuchajcie, jednak y, przez chwilę wahania, bo podejmuję zadanie. Idę im pomóc. Um, I jestem... O, i Gubinie Legoda. Jestem pewien, że się to opłaci. Um, powiem wam tutaj już jako tam ciekawostkę, jako, to nie będzie spoiler, bo to byśmy się dowiedzieli za piętnaście minut, um, że Asmal jest po prostu takim nie mistrzem gildii przez to, że on jest najlepszym z zabójcą i tam, znaczy no w pewnym sensie, a nie to, że on tam y, założył tą gildię i on, i on ich przyjął tych członków i, i, i on, on wymyślił, żeby tam grać koncerty, a, a wieczorami zabijać ludzi, to nie on wymyślił. On, to był, to był y, pierwszy członek, pierwszy mistrz gildii, który został zabity właśnie przez niego, przez Asmala. I wtedy mistrz, inni członkowie gildii musieli uznać go jako mistrza. No i tak to niestety się skończyło. Trochę brzydko z jego strony, ale no jednakowoż władza, władza, władza w mojej ręce władza, tak to jest to, co nas wszystko przebłaga, więc tu nie przebłaga, tylko nie pamiętam już. Była taka fajna piosenka. Kto pamięta, ten <laughs> ma ode mnie naprawdę serdeczną łapkę w górę. Serdeczną piątkę, więc... Czy oni już tu są? Tak, już tu są, więc słuchajcie, zacznijmy. To, to będzie dosyć długa walka, biorąc pod uwagę wczytywanie i odczytywanie non-stop. Um, z tego co wiem, to mogą oni zginąć. Każdy z nich może zginąć. Gdzie byłeś? Dlaczego to trwało tak długo? A wy co, teleportacja? Widzisz tam ognisko w lesie? Tam jest właśnie obóz Hansa. Co zacząć działać? Dobra, chodźmy. Ogólnie to oni idą, tak. Chodźmy to dosłownie. Chodziło im, chodźmy.
O, mój kotek tam leży sobie. No, oni mogą zginąć wszyscy, tylko nie Asmal. I widzicie, Asmal tylko fajną ma zbroję, jakieś z nim gadaliśmy, dlaczego on tamtego, jakbyśmy mogli mieć taki pancerz jak on, on mówi, że oczywiście, ale jeśli, uwaga, zostaniemy, to jest tylko pancerz gildii, mistrz, mistrza gildii. No i co wy myślicie? Kurde, on zabił, on zabił e, jednego z tam z,
Ty parszywy bandyto! Ty podły bandyto!
on zabił e, któregoś z tam mistrzów gildii i został właśnie tym mistrzem ostatecznym, że tak powiem. O, widzicie, widzicie, oni są strasznie cholernie trudni. O kurde, tego nie przewidziałem, słuchajcie. Yy, ale jest pewna opcja. Być może mogę sobie stanąć na uboczu. Mi patrz, jak oni się biją. Albo im po prostu pomagać. Więc słuchajcie, tak chyba zrobimy na początek, a potem może jakoś nam się uda coś yy, zrobić. No jednakowoż to jest, nie jest łatwy poziom trudności, jakim grałem ostatnio, bo grałem na łatwym. Dlatego, że modyfikacja była zaznaczona jako trudna, albo na innych serwisach bardzo trudna, więc ym, ja wolałem ją, nie wolałem aż tak bardzo się na nią znęcać nad sobą. No jednakowoż nie ma co.
Załatwię cię! Ty podły bandyto!
No, walka się rozkręca powoli. Czyli Asmal może zginąć. A teraz jest Gilliam. Błąd chyba. Najprawdopodobniej. Fuck, miałem go zaatakować. E, słuchajcie, mogę, możemy po prostu z nimi walczyć i, i, i możemy ich wszystkich pozabijać. Ale z tego co pamiętam, Hans jest najtrudniejszy, więc my się go, my się nim zajmijmy. O kurde, nie tego co trzeba walnąłem. Kurde, jak nie lubię walczyć takim, jak to mówią, e, kocioł to się mówi, tak? Jak jest walka i e, żołnierze, tak, e, są przyparci do, do muru i, i napierają na siebie. To się właśnie nazywa chyba kocioł, z tego co pamiętam. Dobra, e, ja chcę go zabić, dlatego że za niego jest, z tego co pamiętam, e, dużo expa i ten, jak się nazywa? Punkty, punkty nauki chyba. Bo on jest, on jest traktowany chyba jako boss. No właśnie, sami widzicie.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Napijmy się poty. No właśnie, żeby nie zginąć. Tylko zapiszemy. Słuchajcie, ja będę wczytywał... O fuck, witam, widzicie, ktoś zginął w tle. Jeden z naszych, kurde no. Ja też zginąłem. <laughs> No nie, no słuchajcie, no lecimy. Ja będę go zabijał, będę walczył aż tak długo, aż on nie umrze. Mamy go teraz na chyba na cztery, na trzy albo cztery ciosy, on ma nas na dwa. Więc musimy pamiętać o tym, żeby się jednakowoż postarać i nie zginąć. O!
Zasłużyłeś sobie na to, bydlaku.
Dobrze jest. Spokojnie, jest, dobrze. Fuck! Jednakowoż on jest szybszy. Ma, ma dosyć sporo siły. Mam, mam nadzieję, że jak nie dostaniemy chociaż tych punktów nauki, bo on nie będzie traktowany jako boss, to dostaniemy chociaż dosyć sporo expa, na to liczę.
Bo Gothic jest grą, w której exp się liczy trochę bardziej niż jeden punkt nauki na przykład.
Cholerny bydlak.
No to według mnie oczywiście, bo co, na, za, co się nauczymy za jeden punkt nauki, goddammit. Nie, no będę tak to powtarzał, w sposób to zrobimy. No bo po prostu to się wytnie w postprodukcji, oczywiście pewnie tego nie wytnę, bo mi się nigdy nie chce. Nie ma nic dziwnego w tym. Wiele osób mi się nie chce, no słuchajcie, no weź tak coś, weźcie tak coś zmontujcie. To jest tak, to jest takie łatwe niestety. Chciałbym, żeby to było bardzo łatwe, niestety. Niestety tak nie jest. Tak samo jak ta gra. Nie wiem jak to zrobić. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będziemy musieli się kilnąć. Po to mi tyle. Co, co będę się pierniczył, wczytywać non stop. Kto to widział? Kto to widział? No, ale dzisiaj chciałbym się zająć innym tematem, bo ostatnio było o polityce, a chciałbym o księżach, słuchajcie, bo... Znaczy to tak, tak, tylko tak mi taki, tak mi, tak mi naleciało do głowy, że a może coś tam o księżach powiedzieć, bo znaczy, no bo księża są traktowani jako, jako właśnie osoby, które y, są pedofilami, każdy ksiądz to pedofil w ogóle, o właśnie sześćset expa.
Zasłużyłeś na to, gnido! Cholerny bydlak.
Więc no, jednakowo, że wolę to niż właśnie Asmar.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze.
I są traktowani jako pedofile, szczerze mówiąc to, to jest śmieszne, bo e, właśnie rozmawialiśmy kiedyś z naszym e, ziomeczkiem, naszym panem, od tak panem, że tak powiem, od religii, katechetą, który mówi, że księża, szczerze mówiąc, szczególnie sam Hans, to był prawdziwy rzeźnik, no.
Wezmę twoją broń na przechowanie.
Nie powiem, to jest właśnie długa, długa historia, bo ponoć księża mają więcej, więcej księży ma żony, albo jakieś tam kochanki na boku niż dzieci na przykład, w, tam w zachrystii. Nieważne. <laughs> Luther. I ten ziomek, wszyscy nie żyją. Będziemy za nim pamiętać. O kurde, a zginął nas aż trzech. Nic już na to nie poradzimy. Zlecenie, a to najważniejsze. A co z moim, moim złotem? Ach, tak złoto, teraz każdy raz otrzyma swoją nagrodę. Złoto, które bandyci próbowali, yy, zarabowali kupcom, to nasza nagroda. Jeśli chodzi o ciebie, świetnie się spisałeś. Zabiłeś jednego z tych drani. Nieźle. <laughs> No słuchajcie, to jest śmieszne po prostu. Mam nadzieję, że jestem godzien nosić zbroję zabójcy. Em, to, to nie było śmieszne, zabiliśmy ich bossa, tak, tak między innymi, więc... No niestety, no nie żyją, no nic się nie stało. Bo to jest koniec już yy, w tych chyba misji od nich. Chyba. Chyba, zaraz zobaczymy, czekajcie. Yy, nie wiem czemu to zbieram, pozbieramy z tych bandytów wszystko. No niestety ten yy, ziomek, ten doktor jakiś tam chyba. Tak, doktor jakiś tam nie żyje, szkoda. No, polubiłem go. On taki łysy i w ogóle, e, w ogóle nie wiem czy wiecie, ale to jest In Extremo, to jest zespół, który naprawdę istnieje. On komponował muzykę do Gothica jedynki.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale ten, ten utwór, te, co nie wiem, czy oglądaliście właśnie trailer Gothica jeden, to właśnie jego, ta muzyka, która jest w trailerze, jest, tej, jest jednej z reklam. Tam jednej z reklam właśnie była ta, ta muzyka, z tego co pamiętam. Hmm, tylko ona to się nazywała. Reklama jakaś tam była. Czy, jak, jakaś tam czegoś tam. <laughs> No dobra, mniejsza. No, wobec do księży, no zasadzie, no, no mówi, że księża moje właśnie więcej, więcej księży, jak już by miało mieć jakiegoś coś, kogoś tam na boku, to oczywiście by, wie, były to na pewno jakaś, jakaś inna kobieta niż jakieś dziecko, więc no, jest bardzo śmieszne. Um, Asmal. Asmal. Y, co zamierzasz teraz zrobić? Myślę, że tu zostaniemy, z daleka od miasta i kłopotów. Tu przy boku, tu z tego wieprza Onara i jego najemników można czuć się o wiele bardziej komfortowo, jasne. Mam nadzieję, że jestem godzien nosić zbroję zabójcy. Nadal jesteś zainteresowany? Hmm, no cóż, jeśli y, chcesz poznać moją opinię, to myślę, że tak, jesteś godzien. Udowodniłeś wszystkim, że zasługujesz nosić na tę zbroję nawet więcej. Byłem pewien, że dalej zajdziesz. Co prawda nie oczekiwałem, że stanie się tak, stanie się to tak szybko. Dlatego więc przyjmij ode mnie tę zbroję zabójcy. Mam nadzieję, że zrozumiesz, e, że rozumiesz, że to wielki zaszczyt. Ten pancerz e, ukaże in... Co? Ukaże innym, kim jesteś. Aha. A ja mogę zrobić taką zbroję jak ty właśnie. On teraz będzie to opowiadał, taką retrospekcję będzie toczył, że no tam, da, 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 no widzicie, mamy tą taką zbroję. Słaba jest. Bardzo. Ale no. Ja wolę moją zbroję, która jest lepsza. O wiele. Te tam. Przekuta zbroja wodnego kręgu razy pięć, czyli no. Nie jest to najlepsza zbroja w grze. W tej, w tej chwili mogę mieć już lepszą. Dlatego, że nie będę, nie przystąpię do trzeciego rozdziału, dopóki nie będę miał... Mm, dopóki nie będę miał tej, jak się nazywa, tej zbroi yy, bractwa, tej, tej zbroi, nie, bo to jest lekka, tak? To jest lekka zbroja bractwa, ja chcę mieć zbroję bractwa, która będzie taka średnia i wtedy nauczę się ją przekuwać i ją przekuję na maksa i dopiero wtedy będziemy mogli grać dalej. Uwierzcie mi, to będzie bardzo, bardzo dobry uczynek, jaki, znaczy bardzo dobry uczynek. Bardzo, bardzo dobra rzecz, jaką zrobimy dla samych siebie, dla mnie, sam dla siebie zrobię. Po prostu będzie to o wiele łatwiej, będzie się lepiej oglądało, więc słuchajcie. Jak mogę zrobić taką zbroję jak ta? Dlaczego będzie się lepiej oglądało? Bo, bo nie będę tak często ginął. Znaczy, no przynajmniej teoretycznie. Ta zbroja będzie lepsza, więc no.
Obawiam się, że nie możesz. To zbroja mistrza gildii zabójców. Jedna osoba ma ten przy, przywilej, żeby ją nosić. Podkreśla ona status w gildii. Jak mogę zostać mistrzem gildii zabójców? Hmm. Yy, dajesz się, da, dajesz do zrozumienia, że chcesz stanąć na czele zabójcy gildii? Znowu ryzykujesz. Wiele już mnie o to pytało. Od dawna już chcę, już od dawna chcą, żebym odszedł. A ja jestem zupełnie nowy w naszej gildii, więc pozwól mi coś wytłumaczyć. W gildii, mój przyjacielu, może być tylko jeden mistrz i to jestem nim ja. Jeśli chcesz zostać przywódcą, yy, musisz... A, musisz tam czekać na, na mój koniec, czyli on musi umrzeć, albo właśnie musi go zabić, tak? Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawy, jakbyś sobie poradził. Choć pewno, choć pewnie wiesz, że w walce ze mną nie masz najmniejszych szans, tak? Tak myślisz? Tak myślę. A jeśli chyba, że jesteś pierwszym, który chce zająć moje miejsce. Myśli, nie, myśli, chyba nie myślisz, że nie jestem pierwszym, tak o to chodzi. Wiele było takich jak ty. Bla, bla, bla. Przemyślę twoją propozycję, przemyśl to porządnie, et cetera. Więc y, możemy rzucić mu wyzwanie, zobaczymy, jak to pójdzie. Coś czuję chyba, że niestety, ale polegnę. Rzucam ci wyzwanie. A więc jednak, to był błąd z twojej strony. Dobra, zdychaj, głupi śmieciu. Szybko cię zabiję. Słuchajcie, zapiszemy sobie na save numer trzysta i zobaczymy. A Smala w roli... Oj! Zobaczcie, zbagował się. Nie wiem dokładnie, ile on mi zadaje obrażeń. Nawet nie chcę tego... O kurde. Jest dosyć sporo. Więc najprawdopodobniej właśnie. Zrobię to kiedy indziej. Słuchajcie, zrobię to kiedy indziej. E, nie sądzę, żeby mi się to udało w tej chwili zrobić, przynajmniej na wizji. Pewnie to nagram i wrzucę to jako timelapsa w jakimś odcinku. E, na razie nie chcę mi się tego robić, dlatego że ta zbroja nie jest ani fajna, ani nic, więc... No, no więc słuchajcie, no mieliśmy iść do Górniczej Doliny, niestety czas nam tak... Czas tak, tak szybko leci, że to jest mała bania. Naprawdę, jeszcze do mnie nie miałem tego telefonu, więc najprawdopodobniej nagra-, nagram od razu normalny. Znaczy nagram y, normalny, bo Boże, się mylę, słuchajcie. E, nagram to, to kolejny odcinek normalnie. Więc no. Dzisiaj miałem i tak dwa, więc nagram dwa. I po prostu będą, będą na kolejne dni. Bo nagram je-, jutro nagram chyba jeszcze dwa i dam sobie na razie spokój. Mm. A na razie jeszcze myślę nad tym, żeby zrobić taką mini moda, który znowu możemy sobie przejść tam góra dziesięć odcinków, albo nawet mniej, osiem, siedem, coś takiego, bo to siedem razy dwadzieścia pięć, nie chcę mi się liczyć, to jest sto, dwieście, nie dwieście, tylko mm, sto siedemdziesiąt pięć godzin, tak? sto siedemdziesiąt pięć godzin, czyli no, siedem odcinków, nie? Godzin, Boże, minut. Czemu powiedziałem godzin? What the fuck? Dobra, mniejsza. Ogólnie jeszcze zajdziemy tutaj sobie.
Nie musisz o to pytać.
Mm, yep. Do tutaj, do ziomka naszego, pana Gorkasza, Gorkaszanka.
Nie wiem, ty mi powiedz. Mnie to już nic nie dziwi. Hej, ty! Moja reakcja była taka sama.
Potrzebuję lepszego pancerza.
Ode mnie nie usłyszą nawet słów.
Yy, tysiąc pięćset, to mamy tę zbroję, tak? I to tą zbroję właśnie, która dziewięć i pół tysiąca kosztuje. Niestety nie zdobędziemy jej dopóki... Ojej, przepraszam.
Zrobiłbym to inaczej.
Yy, chyba, dopóki nie z-, zrobimy tak, żeby wrzucił do nas Korangar.
To ci wcale mnie to nie
Yy, o, jest i Fortuna. A, z nim już gadaliśmy wcześniej, więc...
Lepiej tego nie robić.
Jak się miewasz.
Można na to.
Blablabla.
Nie mów.
Yy, zrobimy tak, że musimy przynieść amulet Korangara, który jest tam właśnie gdzieś tam w, tam gdzieś w podziemiach. No niestety, ale tam za, za szybko sobie nie pójdziemy, dlatego że tam jest pizdu zombie. No chyba, że sobie kupię, y, znajdę gdzieś pełno tych zwoi z-, y, do zniszczenia nieumarłych. Z tego co wiem, to jest, y, dosyć sporo ich, ale nie pamiętam u kogo. Tak więc olać to. Mm, chodźmy więc tutaj i olejmy to. Mm, Na razie to, to misję z Asmalem, to misję z Korangarem. A teraz chciałbym właśnie zająć się misją z Rudą. Misja właśnie, gdzie będzie, będziemy, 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 y, przy-, przyzywać zombiego, takiego ducha, że tak powiem, y, który nam właśnie jest właśnie takim pewien pan. Mm. To zobaczcie, tu jest chyba ta misja, tak? Ruda, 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 ruda. Paczka pełna rudy. Pełna rudy, rudy, rudy. Rudy, rudy, rudy. Tutaj jeszcze ja szukam. Wąż wysłał mnie nam na, na poszukiwanie et cetera, et cetera. Na pewno nowego pracownika, tak? Snipera, snipe, Snipsa, Snipesa, czy jak on tam się czyta, Snipes chyba. Mm, Orkowie tam na dole. Mm, Głupi śmieci. Tak więc... Ym... Hmm. Oj, przepraszam. Tak y, samo jak w poprzednim odcinku, nie wyciszę telefonu.